Gdy faryzeusze dowiedzieli się, że Jezus zamknął usta saduceuszom, zebrali się razem, a jeden z nich, uczony w prawie, zapytał, wystawiając go na próbę: Nauczycielu, które przykazanie w prawie jest największe? On mu odpowiedział: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. To jest największe i pierwsze przykazanie. Drugie podobne jest do niego: Będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach opiera się całe prawo i prorocy. Tak często rozmyślaliśmy nad tymi słowami, tak często te słowa o miłości pojawiają się w czytaniach, w Ewangelii. I może czasem przychodzi taka myśl, no to, to ja już to wiem. Co tu rozmyślać, co tutaj jeszcze powiedzieć o tym słowie? Przecież wszyscy znamy dobrze przykazanie miłości Boga i bliźniego. Ale przede wszystkim, jeśli często to się pojawia, to trzeba by zadać sobie pytanie, a czy ja tym żyję? A czy rzeczywiście to jest dla mnie pierwsze i najważniejsze przykazanie, nie tylko teoretycznie, ale i w praktyce mojego życia? Czy ja bardziej kocham? Czy bardziej kocham Boga, czy bardziej kocham bliźniego? Żydzi wtedy, kiedy, kiedy pytali Jezusa o to, o to przykazanie, wcale nie było takim oczywistym w Starym Testamencie, że to jest właśnie przykazanie miłości najważniejsze. My teraz to już wiemy, dzięki też tym słowom Jezusa. Ale wtedy Żydzi mieli z tych przykazań sześćset trzynaście i tyle przykazań, no trudno nawet zapamiętać je wszystkie, a jeszcze jakoś je posegregować, wybrać, co tu jest najważniejsze, co jest na pierwszym miejscu. Wcale Stary Testament nam tak jasno tego nie, nie mówi, choć jeśli już teraz przez kontekst Nowego Testamentu czytamy Stary Testament, to już bardziej to widzimy. Ale dla nich wtedy to nie było takie oczywiste, więc pytają. Pytają w jakim kontekście? Pytają w kontekście, gdy faryzeusze dowiedzieli się, że Jezus zamknął usta saduceuszom. Był spór między faryzeuszami i saduceuszami. Zobaczyli, o jak dobrze, zamknął im usta. Ale im odpowiedział tak, że nie mieli już co powiedzieć. I teraz w tym kontekście zaczynają pytać Jezusa, co tu jest najważniejsze. Może chcą jeszcze bardziej zamknąć usta saduceuszom. I Jezus im pokazuje przede wszystkim miłość. Miłość. Nawet prowadzicie jakiś spór z saduceuszami, czujecie się wyżsi, ważniejsi, ale jak między, w tym sporze was, jako ludzi religijnych, nie będzie miłości, to to wszystko nie ma sensu. Nie ma sensu ten cały spór, kto tu jest ważniejszy, kto jest ważny, jeśli nie ma miłości. Widzimy dalej, na tych dwóch przykazaniach opiera się, albo jeszcze lepiej przetłumaczyć to, zawisło całe prawo i prorocy. To wszystko wisi na miłości, czyli na jakimś takim słupku, na drzewie wisi jakiś taki namiot, jakieś coś, coś jest oparte. Jeśli to ściąć, to wszystko się zawali. I prawo i prorocy zawali się bez miłości. I cały ten spór, całe jakieś mądrość i wymagania, wszystko to zawali się, jeśli nie będzie miłości. Bardzo ważne słowa.
I tak zobaczmy na te przykazania. Spróbujmy nad tym porozmyśleć. Warto nawet sobie, tak jak myślę, że to było, a może u wielu to jeszcze jest praktyką, że w czasie pacierza, modlitwy codziennej, rano, wieczorem powtarzamy przykazania. Przykazania Boże, przykazania kościelne, przykazania miłości. Kto jeszcze tak robi? Warto, przynajmniej przykazanie miłości, żeby sobie powtarzać to i żeby to była taka modlitwa słowami z Pisma, z Pisma Świętego. Modlę się o miłość dla siebie. Modlę się, Panie, naucz mnie się, naucz mnie kochać, naucz mnie miłować Ciebie i bliźniego. I przypominamy sobie, że to jest coś podstawowego dla nas w naszym chrześcijańskim życiu. Bo ile razy żeśmy słyszeli te przykazania miłości, ale co, bardziej już kochamy? Bardziej kochamy Boga, bardziej kochamy bliźniego? I spróbujmy najpierw, będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem. Czy mogę relację z Bogiem nazwać miłością? Pewnie teoretycznie każdy powie tak, ale w praktyce zobaczmy, zakochani, jak ich ciągnie do siebie nawzajem, jak oni lubią być razem, jak się nie mogą doczekać, kiedy się spotkają, jak później rozciągają ten, ten czas spotkania, nie mogą się rozstać. Czy tak wygląda nasza modlitwa? Czy ja się nie mogę doczekać modlitwy? Czy jak jest modlitwa, to ja po prostu się cieszę, że spotkałem się z Bogiem, że się mogę modlić? Czy tak rozciągam tą modlitwę, żeby jak, naj, jak najdłużej trwała? Tak wygląda moja modlitwa? Tak, tak wygląda miło, miłość do Pana Boga? Rzeczywiście Go kocham? Czy może odkładam tą modlitwę na później, zapominam o modlitwie, nie, szybko się modlę, żeby jak najszybciej skończyć? Czy rzeczywiście kocham Pana Boga całym sercem, całą duszą, całym swoim umysłem? I przykazanie miłości bliźniego, bliźniego jak siebie samego. Najpierw czy siebie kocham. Nie w sensie egoistycznym, że wszystko tutaj jest, ja jestem najważniejszy, najlepszy, ale kocham siebie w takim sensie, dziękuję Panu Bogu za to, że jestem. Patrzę w lustro i mówię, Panie Boże, jak dobrze, że Ty mnie stworzył, dzięki Ci. Kocham siebie, cieszę się, że żyję, cieszę się, że jestem, że jestem takim, jakim jestem. Dziękuję Ci, Panie Boże, za to. I później, jeśli kocham siebie, to umiem też kochać innych. I czy rzeczywiście ich kocham? Jeśli by teraz popatrzeć, na, obejrzeć wiadomości i posłuchać, co jest największym problemem tego świata dziś. I pewnie ciągle słyszymy o jakichś wojnach, o konfliktach, o kłótniach, o morderstwach, o zabójstwach. I co to wszystko mówi nam? Że podstawowy problem tego świata to jest brak miłości. Nie kochamy się nawzajem. Nie kochamy się. Brakuje miłości. Podstawowy problem tego świata to jest brak miłości. Jakby była miłość, nie byłoby wojny. Jakby była miłość, nie byłoby kłótni, takich konfliktów i obra- obrażania się nawzajem.
Między politykami, między partiami, między jakimiś grupami społecznymi. Jeśli byłaby miłość, to wszystko to by wyglądało inaczej. Nie ma miłości. Podstawowy problem tego świata, brak miłości. No ale na ten świat często nie wpłyniemy jakoś tam bardzo. Ale to tak jakby włączyć jakąś latarkę, gdzie jest zupełnie ciemno. I czym więcej latarek się pojawi, tym więcej światła w świecie. Tym inni też korzystają dookoła. Jeśli włączę jakoś, jakieś światło, to wszyscy ci, którzy są dookoła mnie, też na tym skorzystają. Jeśli będzie więcej tego, zrobi się jasno. I możemy pomyśleć o tym, czy, czy ja promieniuję miłością. Czy ja mam miłość? Czy rzeczywiście dla mnie miłość jest najważniejszym przykazaniem? Czy, czy na tym się opiera, czy na tym wisi cała moja relacja z moimi bliskimi, w rodzinie, wśród przyjaciół, ze znajomymi? Czy rzeczywiście to jest miłość? Spróbujmy dziś tak popatrzeć, najpierw zaczynając od najbliższych, mąż, żona, dzieci, rodzice, bliscy. Czy rzeczywiście ja ich kocham? Czy rzeczywiście oni to czują, widzą, słyszą, że ja ich kocham? I może trzeba by, często mamy tyle spraw różnych do załatwiania, omawiamy coś tutaj, trzeba to zdecydować, tak zrobić. I często są jakieś nerwy, jakieś napięcie. Zostawmy to, najpierw jest miłość. Jak już kocham, to wtedy w miłości możemy coś omawiać, iść dalej. Ale jak nie kocham, to nie ma sensu załatwiania tych wszystkich spraw. Spróbujmy dziś re- realnie, tak konkretnie, spotykam człowieka i najpierw kocham go. I tak nawet tych przypadkowych gdzieś spotykam człowieka w sklepie, w urzędzie, w przychodni, gdzieś tam spotykam człowieka i uśmiechnąć się do niego, powiedzieć dzień dobry, powiedzieć dziękuję, być uprzejmym, pokazać, to jest człowiek i ja go kocham. Ale najpierw do swoich bliskich też, spotkania, rozmowy, najpierw kocham cię. Albo powiedzieć kocham cię, albo pokazać kocham cię. Być życzliwym, być uprzejmym, być dobrym. Najpierw to ja muszę kochać, a dopiero później wszystko inne. Jak ja nie kocham człowieka, to załatwianie jakichś spraw, omawianie jakichś wielkich mm, dzieł, wielkich spraw, to, to, to nie ma sensu. Bez miłości to nie ma sensu. I ja mam się tym wyróżniać, ja mam się różnić od, jako chrześcijanin od innych ludzi, tym, że kocham, bardziej kocham, więcej kocham. I dzisiejsze pierwsze czytanie. Nie będziesz gnębił i nie będziesz uciskał cudzoziemców, bo wy sami byliście cudzoziemcami w ziemi egipskiej. Nie będziesz krzywdził żadnej wdowy i sieroty. Jeśli byś ich skrzywdził, będą mi się skarżyli, usłyszę ich skargę, zapali się gniew mój i wygubię was mieczem, i będą żony wasze wdowami, a dzieci wasze sierotami. Niesamowite słowa, bardzo mocne. Pan Bóg mówi, stanę w obronie biednych i nie będziesz gnębił. Zaczyna się, nie będziesz gnębił.
Nie będziesz gnębił, nie będziesz uciskał. To też mówi o miłości. To, to jest związane z Ewangelią. To czytanie jest wybrane ze względu na Ewangelię, czyli miłość, która nie jest tylko jakimś uczuciem, ale przede wszystkim miłość zaczyna się od tego, że nie będziesz gnębił, nie będziesz uciskał. Ile jest tego gnębienia, jakiegoś takiego, ale mu pokażę, ale mu dam, ale mu powiem. I żeby mu było przykro, żeby mu dokopać. Ileż tego jest w takich relacjach? Miłość zaczyna się od tego, nie będziesz gnębił, nie będziesz uciskał. Będziesz szanował, to znaczy, jak nie będziesz gnębił, uciskał, znaczy będziesz szanował, nie będziesz krzywdził nikogo. Zwłaszcza kogoś biednego, ktoś, kto wydaje ci się, że ty masz nad nim władzę, masz, jesteś z góry, na niego patrzysz. O, teraz mogę tu gnębić, mogę uciskać, mogę krzywdzić. Przede wszystkim od tego trzeba zacząć. Miłość zaczyna się od tego, że nie będę krzywdził, czyli będę szanował. Z szacunkiem odnosi się mąż do żony, żona do męża, z szacunkiem odnoszą się rodzice do dzieci, dzieci do rodziców. Z szacunkiem odnoszę się do ludzi, z którymi rozmawiam. Najpierw ten podstawowy szacunek. Nie będę gnębił ich, nie będę ich krzywdził, nie będę ich uciskał. Czyli bardzo konkretne wyrazy tej miłości. A później możemy dalej przechodzić do jakichś wyższych poziomów miłości, ale najpierw podstawowe. Nie będziesz krzywdził, nie będziesz uciskał, nie będziesz gnębił. Spróbujmy dziś praktykować miłość. Spróbujmy dziś i mówić ludziom, że ich kochamy i pokazać, pokazać, że ich kochamy, że ich szanujemy. Tego człowieka, którego spotkamy, tego człowieka, z którym będziemy rozmawiali przez telefon, będziemy coś do niego pisali. Niech on poczuje naszą miłość. To jest podstawa. I dopiero dalej możemy myśleć, co jeszcze możemy wspólnie zrobić. I na to niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii. Z Panem Bogiem.